Co za beat! Chmuro! Dokładnie tak! To idzie w miasto! Hukos, prosto z knajpy upadłych morderców. Tak, lecimy z tym. A jak? Skurwysyny, taki wjazd nazywam wejściem Huka. Ostatni debiutant, którego będziesz słuchać. Mówią, rap podupa, ta opinia jak dupa. Jedyny wosk, jaki mieli w życiu, ten w ich uszach. Okaż matczyną troskę, twoje dziecko mnie słucha. Obetnij dziecko uszy, deprawuje go ta muza na tle pozostałych. Błyszczę charyzmą i pasją, dymam bezpłciowych MC i liryczne obojniactwo. Otwieram grę, skoro inni chcą ją zamknąć, jakiemu pi zapytam. Przyznaj się, beze mnie ta gra byłaby nudna. Kochasz czarne charaktery, po to chodzę do studia. Nie zjadam słabych MCs, bo posłuchałem Depress. Oni to zepsute mięso, jestem tym, co jem. Każdy wers chcę nawijać, jakby jutra miało nie być. Moje teksty, wybacz moim, zginąć lub przeżyć. Dzisiaj jestem tu, jutro u ciebie w mieście. Do zobaczenia wkrótce na koncercie. Moje miasto, twoje miasto, realia te same. Wszyscy, co kochają hip-hop, wiedzą. Dzisiaj jestem tu, jutro u ciebie w mieście. Do zobaczenia wkrótce na koncercie. Moje miasto, twoje miasto, realia te same. Wszyscy, co kochają hip-hop, wiedzą. Skurwysyny mnie nienawidzą, dla nich słuchanie Hukosa to wstyd. Choć to ja, a nie oni, mam cztery półki płyt. Z kasetami kolejne trzy, oni tylko swoją myśl. I tak słuchają mnie po cichaczu swoim MP3. Hukos daje wersy w miasto, z ręki do ręki pisane z pasją. Flow, styl, oryginalność, kochasz mnie z każdą szesnastką. Domem muzyki Jamajka, matematyka jest arabska. Nie licz mi podwójnych w punchach, nie wyciągaj pierwiastka. Daję ci klasyk jak Nasir na chmuroka samplach. Wcale nie musisz mnie kochać, za dobre wersy biorę szacunek. Wiesz, nie muszę chodzić w purpurze i nie muszę być królem. Zresztą koroną wiera mnie w głowę, gdy noszę bluzę z kapturem. To jest raport tych ulic, bo hip-hop żyje wśród ludzi. Media go chciały przytulić, wyssały kasę, wypluły. Hip-hop wraca na ławki, wraca do parku, wraca na tarczy, wraca bez hajsu. Bambata, dawaj sound system, puścimy to w miasto. Dzisiaj jestem tu, jutro u ciebie w mieście. Do zobaczenia wkrótce na koncercie. Moje miasto, twoje miasto, realia te same. Wszyscy, co kochają hip-hop, wiedzą. Dzisiaj jestem tu, jutro u ciebie w mieście. Do zobaczenia wkrótce na koncercie. Moje miasto, twoje miasto, realia te same. Wszyscy, co kochają hip-hop, wiedzą.
Rap bez morału szczery.
Czy koncerty i płyty.
Ja przekaz puszczam w eter.
Wali mnie to, czy mój hip-hop gra w waszych duszach.
Hip-hop płynął na głębokie wody.
Miasto puszczam.
Miasto nawet daltonistów uczy patrzeć na kolory, uciekać przed niebieskim i gonić za zielonym w mieście. Ta, Hukos na mikrofonie, jestem ponad tym wszystkim, co widzę, ponad tym wszystkim, co słyszę. Sprawdź to, Donata na bicie, proste, jedziemy z tym, a jak? Co niedziela, dzwony biją, wzywają swą sektę. Chcę wpakować kulę, zrobić dziurę w zatrute toruńskie serce. Sztuką latania gadać bez pruderii o seksie, choć ten kraj choruje na wtórną bigoterię. Biało-czerwony chochoł nie wybacza sukcesu. Skomlące hordy, mordy pełne epitetów.
Aha. Dokładnie. PIH Hukos, Hukos. Balada o nas samych. <laughs> To morduje na ulicach. Ej.
Ja spotykam ich dwa razy w roku, pracują w Warszawie, pseudoziomy ze szkoły, farciarze z pierwszych ławek. Spotykam ich w klubach, sakramentalne pytanie. Hukos, czym się zajmujesz? Zajmuję się rapem, liznęli w dupę stolicę, patrzą z politowaniem, jeszcze zmyję ten uśmiech na ich zarobionej japie. Sukces to hemoroidy od stołku w korporacjach i gdy przez 12 godzin w jaja uwieracie garnia. Kiedyś młodzi gniewni, niedługo starzy wkurwieni, bunt kończy się.